Czy... A! Nic nie widzę! Mam pół ekranu! Nie! Jezu, zielony ghast! Chowaj się! Parkinson... Parkinsoniowy pień. The fuck? Ale sadzonki dziwne. Wezmę te drzewa. Fajne. Łacie dupie jaka dziu... Wow! Ja tam idę zobaczyć, co tam jest. Kurde. Huge. What? Ale weird. Wielka grota. Pode mną jest milion mobów. Żółw diamentowy. No jak dla mnie to on jest czarny. O kurwa! Krokodyl. Gdzie on się schował? O! Jezu, jak zawył! Boże. Kurwa. Jezus! Od kiedy rozdymki cię biją? Panie, co mnie atakujesz, chłopie? Weird. Łocie, panie! Jakbym wpadła, to bym zginęła na miejscu. Co to jest? Mrówkojad. Boże, ej, na, na, na plecach nosi tego. Yy, dziecko. Fajne. W końcu idziemy do Netheru, gdzie czeka nas potężna przygoda. Oczywiście ja stwierdziłam, że zaczniemy od podstawienia Waystone'a przy wejściu, choć jak teraz myślę, nie miało to najmniejszego sensu. Ale no wtedy, wtedy to miało sens. W Netherze respią się komary, które wysysają z gracza krew, a następnie nią plują. Ogółem można e, się wywalić do lawy, bo zadają damage, jak się przysają do ciebie. Komary w Netherze mają dużo wspólnego z tymi z naszego świata, bo są bardzo irytujące. Znaleźliśmy Waystone'a, więc byliśmy jeden do przodu. W fortecy napotkaliśmy różne blazy, takie piorunowe też, które się dodatkowo tepają za ciebie. Zaatakował mnie ghast, co w ogóle osrałam się. W kolejnej nowej strukturze zaatakowały nas eteryczne sępy, których nie mogłam trafić z łuku.
Widma wydają dźwięki różnych mobów z gry i są nieagresywne. Fajna strukturka tutaj była, aż takie szklana. Spotkaliśmy tutaj właśnie magmołaza zamkniętego w fortecy. A w drodze do ogromnej struktury Bober został wciągnięty do jeziora lawy przez kościstego węża i omal nie umarł po raz pierwszy. Możecie teraz zobaczyć próbę ratowania go. <laughs> Trochę, no trochę ciężko to się ogląda, ale udało się koniec końców. To się nie wyje, no proszę. Nie kop tak szybko. O chuj. Dobra, nie żyje. Ty, to jest, to jest piramida.
No.
O Jezuniu!
To był ghast. Ta skrzynka. Otworzyłem skrzynkę, mówię, a fajna skrzynka, nie?
To było coś fajnego w niej?
Nie. No.
Nic nie było. Baited. Ty portal tu można postawić, odpalić, nie? A odpal.
Ty?
O. Wow. Ale dziwnie być normalnie. Aż mi się w głowie zakręciło, nie?
Gdzie stresujesz?
Ja jestem cała spięta.
O!
No właśnie, kurwa, tym się stresuję.
<laughs> No, tak.
Umrzesz?
Kurwa, z lawy do lawy.
No ja bym sobie wzięła. Ej ty, jaki nawalony, napakowany ten szkielet jest. To jak ty tu poszedłeś? Zeskoczyłeś w dół?
Trochę, już trochę jaja już się.
Nie da się tego odbić.
Ze spodenka. Masz jeszcze
Mam.
I chuj tego żartera już nie ma.
Cały tak. Co to jest za ghast z koroną?
No, a kurwa. O, to nie wiem.
Zabiłam go. Ty, on ma i ghasty respi. Kurde, ile tych ghastów? Czemu on się na biało świeci?
To ja mam special arena.
Co masz? O kurwa! O! Pomóż! Jezu, bił mnie szkielet czarny. Truciznę mam na ryju. Umrę? Jezu, biegnie za mną. No szkielet czarny. Jezus, ała! Ale wielki portal. Wow! A!
To on odbija strzały. Nie wiem, kto jest bardziej przerażony, ja czy on. Uciekaj. Ty, on cię bije? Umarłeś? Co to jest? dwadzieścia osiem życia. Zdech. Ty, to są jakieś te. Widziałeś? No to jest redstone'a. Były, bo przeszłam i było to, ruszyło się. Idziemy. Ty, co to za potka?
Portal zniszczył. Ale
To jest... A! Nic nie widzę! Mam pół ekranu! Nie! Jezus, zielony ghast! Chowaj się! Za tobą! Ty, on jest czarny! O! Jezus! Czekaj, bo ja, nie, ja mam cztery H P. Ty, Bober, tutaj na dole jest redstone. Cały mechanizm. Widzisz to? Jezus, on był na mnie. Tutaj dostałam headshota, nie? Ale ona zryja.
Dobra, spoko.
Skalkowy czujnik, kurwa, Bober. To może być warden. Poszłam.
Dobra.
Gdzie ja jestem? Te ghasty się tepły z nami. What? Co to?
No, to jest jabłko do tego i...
Beka.